Ja króciutko, osiemnastka już jest wytypowana na ten mecz. Do tej pory nie udało nam się nic zdobyć i czekamy na tą chwilę i przed nami kolejna szansa i wszystko musimy zrobić, żeby zdobyć Chorzów i żeby najlepiej zdobyć trzy punkty. Cieszę się, bo już większość zawodników jest zdolnych do gry, chociaż jeszcze jakieś ubytki, brzydko mówiąc, mamy, ale trenując, walcząc, zawsze te ubytki i z tymi ubytkami trzeba się liczyć. No, na pewno tutaj Kamil już jest w pewnej dyspozycji i też bierzemy go pod uwagę. Wrócił Maciek Korzym, pozostali się wykurowali zdecydowanie lepiej z ich zdrowiem i optymistycznie do tego spotkania podchodzimy. Dziękuję.
Kogo nie ma pan do dyspozycji?
Nie mam do dyspozycji Szekielego, który jeszcze po drobnym urazie nie doszedł do siebie. Jeszcze potrzeba mu 2-3 dni i to jest za wcześnie, bo to było zbyteczne ryzyko i nie ma Wukowicza, który też musi się wykurować, bo kilka czy nawet kilkanaście meczów grał zaciśniętymi zębami i w końcu musiał przejść kres tego wysiłku i podjęliśmy taką decyzję, że lepiej dla nas, żeby się wykurował i był w 100% zdrowy i jeszcze sezon jest długi i dojdzie do nas i myślę, że jak będzie grał tak jak w poprzednim sezonie, a wiemy, kim dla nas był, to była, że tak powiem, siła napędowa naszej drużyny w większości spotkań, to jeszcze będzie w stanie nam pomóc.
A jak długo potrwa przerwa Wuko?
Zobaczymy, czy to będzie miesiąc, czy 40 dni. No, w trakcie leczenia też będziemy mądrzejsi, bo na razie jest to miesięczna przerwa. Czy tak będzie, czy to będzie 20 dni, no to zobaczymy, jak to wszystko będzie się goiło.
A co to są za problemy z tym biodrem Wuka?
To myślę, bardziej lekarz by odpowiedział na to pytanie, ale to są problemy zwyrodnieniowe przy tylu sezonach, które Wuko przebył i tym bardziej pogłębiał sobie ten uraz przez to, że ambitnie podchodził do sprawy i chciał swojej drużynie zawsze pomóc i grał na środkach przeciwbólowych i to się teraz, że tak powiem, odezwało, gdzie no już było widoczne, że to nie był ten Wuko, którego byśmy chcieli widzieć i taką decyzję podjęliśmy wspólnie, żeby się wyleczył, bo jeszcze na niego bardzo liczymy.
W Ruchu doszło do zmiany na stanowisku trenera i to akurat przed tym meczem z nami, z Koroną, prawda? To chyba Dla zespołu nie najlepiej, bo zawsze nowa miotła powoduje, że jest ten taki impuls do lepszej gry.
Czas pokaże, czy będzie impuls pozytywny dla nich, czy nie. My wyjdziemy górą z tego spotkania. No, oni mają swój impuls, my też mamy swoje impulsy, tak jak wspomniałem, bo chłopaki wracają i to nie są byle jacy chłopaki, tylko to jest rada drużyny, to są kapitanowie naszej drużyny, bo kapitanów mamy kilku w razie jakby któryś z nich nie grał i to jest siła mentalna Korony, bo sprawdzali się w poprzednim sezonie, teraz jak będą w pełni zdrowi, a już są, można powiedzieć, w pełni zdrowi, no to liczymy na to, że kawałek dobrej piłki tam pokażemy i przede wszystkim skutecznej. Tak jak tu pan powiedział poprzednik, no jak jest nowy trener, to nie można mieć wszystkich rzeczy rozpracowanych, bo nowy trener po to przychodzi, żeby coś zmienić, bo jakby robił wszystko tak jak stary trener, to niepotrzebna by była zmiana i ze zmianami, czy w składzie, czy w sposobie gry, w stylu gry trzeba się liczyć, ale my do tej pory pokazaliśmy, że my nie graliśmy za dobrze, popełnialiśmy błędy i u nas jest co robić. Jak będziemy grać odpowiedzialnie i pewnie, no to na pewno szanse nasze wzrastają, żeby wygrać to spotkanie.
A dużo pan przewiduje zmian w wyjściowym składzie w stosunku do meczu z Lechem?
Może być trochę tych zmian, ale to też nie chciałbym tu zdradzać pewnych rzeczy, bo też się może coś zmienić.
No na pewno ja cieszę się z tego, że jestem już zdrowy i przede wszystkim mogę w jakiś tam sposób pomóc. Bo mówię, najgorsze jest to, że moment, w którym człowiek patrzy na to wszystko z boku i w żaden sposób nie może pomóc. A na pewno no tutaj wierzymy w to, że i wiemy to, że Korona potrafi walczyć i potrafi grać, a tak jak trener powiedział, że tutaj no wracam ja i wraca Maciek, także takie, że tak powiem, ten charakter powinien tutaj wrócić i będzie ta gra, do której żeśmy przyzwyczaili już wcześniej. Korona będzie wygrywać i przynajmniej my w to wierzymy.
Ty i Maciek Kożuch, to może mieć duże przełożenie?
No na pewno, no patrząc na początek tego sezonu, no to nie wyglądało to najlepiej pod tym względem, troszeczkę nam tego brakowało. Ale na pewno patrząc nawet przez ostatni tydzień na te przygotowania do tego meczu z Ruchem, to naprawdę dużo się zmieniło i myślę, że Korona wraca z powrotem na te dobre tory i dobrym tego przykładem będzie mecz teraz w Chorzowie.
Dzień dobry. Na pewno teraz w tej rundzie tracimy też za szybko bramki po naszych błędach i później jest ciężko sforsować obronę przeciwnika, jeżeli ten wynik układa się dobrze dla drugiej strony. Myślę też, że z tego względu nie stwarzamy sobie tyle sytuacji, ile byśmy chcieli. Nie ma już takiej otwartej gry.
A też strzelaliśmy bramki ze stałych fragmentów, nie zostały one uznawane, a wiemy, że to jest nasza mocna strona. Dlatego tutaj też jakiś tam jest problem w tym. My musimy się skupić po tych trzech porażkach na tym, żebyśmy tej bramki nie stracili, a zawsze jest tak, że w każdym meczu mamy kilka sytuacji, z których po prostu troszkę brakuje zimnej krwi czy zdecydowania, żeby tą bramkę strzelić i na pewno musimy się skupić na tym, na obronie całego zespołu. Musimy bronić całym zespołem agresywnie i zdecydowanie, a na pewno mamy dobrych specjalistów, czy po stałych fragmentach, czy z dośrodkowań z boku, żeby tę akcję wykończyć, ale na początku musimy się skupić na tym, żeby tej bramki nie stracić.
Grzesiek, ale to tak z tej wypowiedzi można trochę wywnioskować, że nie wiem, zagracie bardziej defensywnie. To jedno moje pytanie, a drugie, czy w kontekście tego zerowego dorobku punktowego jeden punkt zdobyty w Chorzowie bywa satysfakcjonujący?
To znaczy mówię tak dlatego, ponieważ no, nie możemy też się rzucić z sikierką na przeciwnika, bo wiemy też, w jakiej oni są sytuacji i różnie może się to zakończyć. Jakąś tam trener nakreślił nam taktykę na mecz, wiemy, co mamy robić i jeżeli ją będziemy w pełni realizowali, no to jesteśmy, myślę, że pozytywnie nastawieni do tego meczu, ale w meczach są różne sytuacje, tak jak przytrafiały nam się błędy we wcześniejszych spotkaniach i cała ta taktyka troszeczkę się zmienia i później, tak jak w tych meczach wcześniejszych, waliliśmy trochę głową w mur.
A ten jeden punkt?
To zależy od sytuacji w meczu. Jeżeli strzelimy bramkę w 90. minucie, czy to będziemy musieli się cieszyć z tego punktu. Jeżeli stracimy, no niestety, no, będzie smutek. Ja myślę, że my musimy wrócić do takiej gry, żeby stworzyć taką małą wojnę, bo w tamtym sezonie, gdzie zdobywaliśmy punkty i można powiedzieć goliliśmy przeciwników, to taką grą wygrywaliśmy w tych dwóch meczach. Może zabrakło nam trochę mentalności Kamila i Korzenia w tych spotkaniach. Oni teraz wracają, dadzą ten pozytywny, dobry impuls i każdy musi pójść w tą stronę, żebyśmy zaczęli punktować.